Siema, ja jestem Reiwilo i w tym odcinku wbijemy 23K w Brawl Stars na mapie Huislash, na której dzisiaj puszowałem Bulla na 25 rank i Nitę na 25 rank. Odcinki są na kanale, także polecam obejrzeć. A teraz nie przedłużajmy i lecimy. Zostawcie suba i lajka, jeśli chcecie więcej odcinków z Brawla i z innych gier. A teraz lecimy. Tutaj gierki trwały po około 10 sekund, może na tych niższych trochę dłużej mogą trwać. Ale zobaczymy. Dobra, 3000, 3000, 3000. Oj. Porobili nas, ale oni nie cisną jakoś bardzo tego sejfu, więc myślę, że łatwy winek. I został nam jeden pucharek. Jak gwiazdą gry, chociaż mam 8 puch na spajku tylko. Może, albo dobra, lećmy ze Spajkiem Kaktusem. Dalej. Mój brat wziął se Edgara. Ma swój kanał na YouTubie, Chtorek, także też polecam do niego wpaść, zostawić mu suba, lajka. Zaraz mamy kolejną gierę. 5000, ale to po 5000. Uj, dobra, puściliśmy dużo, ale jeszcze ten. Dobra, pyk, pyk, pyk. I łatwy 23K. Mamy Megaboxa i... Nie, jednak nie mamy Big Boxa, kurczę, niewiele zostało. Ale za to mamy Megabox z kodem EWE. Lecimy. Jeśli będzie świecący jeden, to oznacza, że coś tam jest. Czary mary, czary mary. W tej skrzynce siedzi... Kto?
Amber!
I... Jest jeden. Co to jest? Uwaga. Jak chcecie? Gadżet, Star Power czy nowy zadymiarz? Piszcie w komentarzach. Star Power. Do Daryla, Gwiezdna Moc, nieprzerwane przeładowywanie. Kiedy Daryl używa swoich superataków, prędkość przeładowania zostaje podwojona przez czas 5 sekund. No, może być. Star Power zawsze się przyda. I to by było na tyle z tego odcinka. Cześć. Już w ogóle trzeci odcinek dziś na kanale, co to się wydarzyło.